Nie no, myślę, że to już dawno temu te porównania były, się zaczęły, że tak powiem, no i yy, na pewno już to gdzieś tam kiedyś przechodziło, yy, te pytania jakieś i, i te tematy, także już to dawno mam, myślę, że za sobą i już na tym się nie skupiam tak naprawdę. Yy, po prostu gram jak najlepiej potrafię i to wszystko na ten moment. Te tematy już yy, to jest dla mnie przeszłość i tym sobie nie zaprzątam głowy w tym momencie. Zobaczymy. Teraz też trener wymyślił na mnie nową pozycję, znaczy nową, nie tak, nie tak do końca nową, bo jest to prawa pomoc, na której już grywałem nieraz i, i czy też w rezerwach, czy też w pierwszym zespole, także myślę, że w, myślę, że na prawej pomocy też mam szansę zaistnieć i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Będę na pewno walczył o pierwszy skład, czy to w ataku, czy w pomocy. Myślę, że dam się wszystko na pewno. Myślę, że z przodu się lepiej czuję przez większość swojej przygody z piłką. Na tej pozycji zawsze, zawsze grałem wszystkie mecze, ale myślę, że prawa pomoc też nie jest mi obca, bo to też jest ofensywna pozycja. Na pewno tam też mogę rozwinąć swoje skrzydła, swoje atuty i myślę, że jak przepracuję cały okres przygotowawczy, przygotowując się do gry pod tą pozycję, na pewno wszystko będzie dobrze. Na pewno nie do końca jestem zadowolony. Wiadomo, też z drugiej strony te mecze, które grałem, to większość wchodziłem z ławki, to były jakieś końcówki. Też yy, dużą część meczu właśnie grałem na tej prawej pomocy, to też yy, nie w ataku, aczkolwiek yy, na pewno ten dorobek strzelecki chciałbym, żeby był dużo, dużo, dużo lepszy, no bo tam dwadzieścia meczów chyba zagrałem około w tej Ekstraklasie, strzeliłem tam te cztery bramki, to nie jest tak naprawdę jakoś za wiele. Myślę, że w tym sezonie będę mógł pokazać się z dużo lepszej strony i tych bramek mam nadzieję, że przynajmniej pomnożę dwukrotnie tą, tą liczbę. Na pewno, na pewno ta ostatnia kontuzja na pewno najcięższa, bo przez pierwsze dwa miesiące to praktycznie nie ruszam się z łóżka. Miałem tą nogę unieruchomioną i naprawdę różne myśli przez, przez głowę przychodziły, różne czarne myśli. A na pewno Na pewno w tych momentach trzeba być silnym, trzeba się nie podłamać, bo naprawdę dla mnie to przede wszystkim z, ze względu mentalnego to był, był, był ciężki, ciężki okres, aczkolwiek aż z dnia na dzień, kiedy mogłem wykonywać coraz więcej zajęć, jakichś ćwiczeń, nawet, nawet nie z piłką, po prostu jakichś biegowych i tak dalej, na pewno ten, ten nastrój się poprawiał i mam nadzieję, że, że ten sezon zaliczę bez groźniejszej kontuzji. Możliwe, możliwe, ale to mówię, to były takie <laughs> najczarniejsze scenariusze, różne, różne tam, tak jak mówiłem, różne myśli się kłębiły, ale na pewno, na pewno to był ciężki okres, no wiadomo, tam mogę się usprawiedliwiać tym, że, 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 te, że te czarne myśli mogły przechodzić przez głowę, ale tak jak mu powiedziałem, no, że z dnia na dzień, z dnia na dzień to, to się wszystko polepszało. Na pewno moja dziewczyna, z którą mieszkam, Kasia, i na pewno rodzice, no, pomagali mi bardzo dużo, na pewno byłem kompletnie niemobilny w tamtym momencie i nie mogłem się poruszać i nic z tych rzeczy. I dzięki, dzięki tym osobom na pewno, na pewno ten powrót był dużo, dużo szybszy. Sezon tak naprawdę e, był w moim przypadku to postrzegany przez pryzmat tej, tej, tej kontuzji, która wyjęła mi pół roku z piłkarskiego żywota i, i tak naprawdę chciałem po prostu doleczyć tą kontuzję do końca tak naprawdę pod koniec tego sezonu. Nie zaprzątałem sobie głowy, grać, czy będę grał, czy zagram jeszcze w tym sezonie, czy nie, czy nie zagram. Po prostu chciałem się skupić na tym, żeby jak najszybciej wrócić do pełnej dyspozycji. To się udało, no i całe szczęście udało się zagrać te kilka meczów pod koniec sezonu. Fajnie, że z takim skutkiem, że jeszcze zdążyłem się wpisać na listę strzelców i zobaczymy, co przyszłość pokaże. Na pewno, aczkolwiek myślę, że to nie można rozpatrywać tej, tej, tej porażki w tym sezonie, ogólnie rzecz biorąc, z perspektywy tych dwóch meczy, bo, bo były jeszcze wcześniejsze mecze w Ekstraklasie, no, w których mogliśmy na pewno zagrać lepiej i zdobyć więcej punktów. Tak samo w Pucharze Polski, w tym pierwszym meczu na przykład z Zawiszą też mogliśmy nie przegrać tego meczu dwa zero i, i to w ogóle inaczej mogło się ułożyć, no, ale na pewno jest duży niedosyt, bo tak naprawdę mało brakowało, tak. Te, tak naprawdę dwa mecze i dwa mecze w lepszej dyspozycji byśmy się znaleźli i pewnie byśmy byli w pierwszej ósemce i w finale Pucharu Polski i ten minimum byłoby na ten sezon wypełnione. Tak nie było, no tak jak mówię, na pewno byliśmy zawiedzeni, ale trzeba też się podnieść głowę do góry i walczyć o wyższe cele w tym sezonie nadchodzącym.
Tak, dokładnie trener tam dał mi zadebiutować już w wieku szesnastu lat. No, ciężko powiedzieć, no, czy, czy to mnie ucieszyło, czy nie ucieszyło. Na pewno teraz się cieszę, że, że mam szansę gry i, i mam nadzieję, że będzie tak dalej. Myślę, że, że ciężko na razie przygotowujemy się fizycznie do, te, do, tego, do tego sezonu. Też e, trenujemy też ogólnie elementy taktyczne, ale na razie jakichś tam celów, celów nie, nie mamy, nie rozmawialiśmy jeszcze tak wewnątrz drużyny o tych celach i ciężko mi teraz coś powiedzieć.